Aloha dziki, jednym z częściej zadawanych pytań, jakie otrzymuję, to jest jak biegać szybciej, jak poprawić technikę biegu. Dziś zajmiemy się jednym wspaniałym ćwiczeniem, które maksymalnie poprawi Wasz krok biegowy, Wasz napęd, dzięki czemu będziecie biegać dużo szybciej, więc zapraszam, oglądajcie, będzie się działo. Bieg długodystansowy to przede wszystkim efektywność, ekonomia i ciągły ruch. Trzeba też pamiętać, że sport jest inwazyjny, biegowy jest inwazyjny na nasze kości, stawy, więc trzeba robić to w odpowiedni sposób, w odpowiedniej formie. Jest parę takich rzeczy, że na dzień dobry możesz biegać lekko przykulony, z nogami takimi przesuniętymi właśnie do przodu, ten ciężar być, może być w złym miejscu. No i przede wszystkim nie generujesz z tego swojego biegania bardzo dużej mocy, mocy przede wszystkim z odpowiednich mięśni, czyli z dwugłowych uda, przede wszystkim z pośladkowego, z czworogłowego. No i to wszystko powoduje, że ten bieg nie jest szybki, a także nie jest efektywny. Więc możesz biegać szybko, przede wszystkim takie biegi jak przebieżki, sprinty, biegi pod górkę i one dadzą Ci bardzo dużo fajnej techniki, dobrej takiej ekonomii, no ale liczy się przede wszystkim ten dobry wzorzec i prosta postawa. To możesz zdobyć biegając bardzo szybko i robiąc te zadania, o których przed chwilą powiedziałem, ale w długim dystansie biegniesz jednak trochę dłużej i nie biegniesz z tak wysokimi kolanami jak w sprincie, czyli tutaj, a także nie masz takich kopnięć właśnie w poślad. No i nad tym warto troszkę popracować. W sprawie techniki biegowej najważniejsze jest myślenie o jednym elemencie naraz. Cała idea opiera się właśnie na tym, żeby utrwalić pewien wzorzec z szybkiego biegania. Od razu jak zaczniesz robić to ćwiczenie, to poczujesz, że jest takie odepchnięcie, odepchnięcie do tyłu, które efektywnie kieruje Cię w kierunku, w którym gonisz, tak do przodu. Kilka złych nawyków, które najczęściej właśnie obserwuję i obserwowałem również u siebie, czyli niepodnoszenie tej pięty zbyt wysoko, nawet na takim lekkim, luźnym biegu, w którym, podczas którego właśnie warto wdrożyć takie ćwiczenie. Biegniesz nogami do przodu, czyli stawiasz te kroki przed sobą.
Kolejny trzeci, czyli to, o czym każdy marzy, czyli o takim długim, bardzo wielkim, potężnym, takim długim kroku biegowym. No i tu większość osób myśli, że jak będzie robić wielki krok długi do przodu, to będzie, to będzie miała automatycznie ten bieg taki yy, szybszy, efektywniejszy, a tak naprawdę trzeba myśleć o tym, żeby podnieść tą stopę do góry, przez co lepiej się napędzicie i z tą lepszą postawą automatycznie polecicie do przodu w, w kierunku, w którym właśnie biegniecie. A także siedzenie przede wszystkim, bo przez to, że się bardzo dużo siedzi, to ta postawa jednak wymusza na nas trochę taką pozycję lekko zgiętą, zgiętą właśnie tutaj w pośladach, w kolanach, przez co no jest taki automatycznie zły wzorzec.
Biegniecie siedząc.
I teraz tak, najważniejsza rzecz, musicie przejść do działania i tak jak mówiłem, przez jeden tydzień robicie tylko jedną rzecz, pracujecie nad, nad jedną rzeczą z techniki.
Tak, wiem.
No i to jest właśnie to unoszenie tej stopy czy pięty do góry delikatnie. Oczywiście tutaj niektóre rzeczy były przerysowane, nie wszystko też było idealnie, bo ja to nagrywałem sam, więc wybaczcie, wiele rzeczy mogłem zrobić lepiej, ale jedna rzecz, pracujecie nad tymi zadaniami właśnie cały tydzień. Moi zawodnicy, wszystkie treningi as you feel, easy, co jakiś czas, co pięć do dziesięciu minut, przypominajcie sobie o tym. To samo troszkę na rozgrzewkach, troszkę na schłodzeniu, za każdym razem jedna rzecz, nie wszystko naraz. Wdrażajcie, dawajcie znać, odwiedzajcie moją stronę, zapraszam na coaching w w w kropka adam sułowski kropka p l. Dzięki za obejrzenie materiału, do zobaczenia i aloha dziku!
Tak, wiem, przydałaby się opalenizna, ale no, popracujemy nad tym jeszcze.
Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I've heard of once in a lullaby. One day I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind.